Witam, witam. Return to Morlovia is back and we have three new legendary heroes. In this video, I will talk about Lucinda. Lucinda is Dark Faction Sorcerer, fast class with plus four percent mana generation. If you give her emblems, she will have chance to drop mana generation of the enemy after dealing damage. She's a part of Morlovia family, so this gives her a bonus for one, two or three heroes, plus three, plus six or plus nine percent mana generation. Okay, bonus starts from single hero, that's great. Mana generation is super important in both attack and defense, so that's a great bonus. But I will back to mana generation a bit later. She also has passive. When this character casts their special skill, they have a fifty percent chance to steal the newest dispellable buff from a random enemy that has buffs. If no enemy has buffs, deals seventy percent damage to all enemies. Okay, another cool one, fifty percent chance to steal one buff. If there's nothing to steal, she deals passive damage to all enemies. Not a lot, something between one fifty, one eighty, but that's cool, 'cause this is passive. She has eight sixty-five on attack, nine thirty-one on defense, and seventeen fifty-one on H P. Attack power is not that great, defense and H P are amazing. Maybe some guys would like to use her as tank, but even then I would maximize her attack. Fully maxed with attack build, she will have eleven seventy-two on attack, twelve twenty on defense, twenty-two ninety-five on H P, and she will start each battle with H P regen. Not my favorite effect, but it's pretty common for slow offensive heroes. Mana speed is slow, so she needs twelve tiles to go off. With her family bonus, it's easy to speed her up to ten. With Squid, you can launch her with nine, and that's cool. But is it possible to launch her with nine tiles without no thought? You can get twenty percent from troops, nine percent from family bonus, and four percent from talent tree. Bard won't help, 'cause you will have multiple Morlovia heroes. So you can reach thirty-three percent. Ah, so close. So she would need nine point zero two tiles. Unfortunately, that's still above nine. She's missing just one percent. So you need additional mana buffer.
Her Might of Excalibrum deals four hundred seventy percent damage to the target and nearby enemies. The target and nearby enemies get minus forty percent accuracy for six turns. The target and nearby enemies get minus thirty-four percent defense for six turns. The caster regenerates nine hundred eighteen H P over six turns. So let's break it down. Deals four hundred seventy percent damage to the target and nearby enemies. Okay, she hits three equally, that's great. four hundred seventy percent with eleven seventy-two attack is like one K hit damage. That's huge. The target and nearby enemies get minus forty percent accuracy for six turns. Okay, precision down, that's nice. Minus forty percent is good, and six turns is amazing. Just remember that passive damage can't miss, so it won't be effective versus heroes like Hippo, Tremor, and many more. The target and nearby enemies get minus thirty-four percent defense for six turns. Defense down is one of the most versatile debuff. It's great in each game mode, and six turns is really good duration. The caster regenerates nine hundred eighteen H P over six turns. So self-heal, nice. With bonus from troops, you can reach one eighty per turn and over one K in total. So if she goes off, you need to dispel this or take her down fast. In other case, she'll probably hit you again. Is Lucinda good? Yes, but there's one issue with her. But let's start with positives. Good stats, great family bonus, nice passive and great skill with super high damage to three enemies, really good debuffs, and, uh, nice self-heal. Issue is that she's slow, and without Squid, you can't launch her with nine tiles. Okay, maybe not really. You can try with, um, forces, or you can pair her with other mana buffers, or even with Alucard. If he will destroy some minions, even one, to be honest, she can be ready with nine tiles. But you'll need six red tiles and nine purple ones. That's a lot of moves. Current meta is fast, and usually you just can't wait for two colors. But on bit lower level, where we have many minion makers, she will be cool paired with Alucard or Grimbull. And of course, if you have Squid, you can use her anywhere.
Is she good on defense? I don't think we'll see her on top level of competition, but she's tanky, she hits hard, and casts two great debuffs. So on lower ranks, she might work, even with her slow speed. On Titans, she's great, minus thirty-four percent defense. There are not many dark heroes with higher defense debuff. To be honest, I'm using only minus twenty-four percent on Holy Titans, and scores like two hundred K plus are really easy. So I would use her there for sure. On challenge events and towers, she's great. four hundred seventy percent to three enemies is amazing. Unfortunately, Dark Faction is not popular there. But maybe we'll have sheer damage, um, hero in Dark Faction soon. On Bloody Battles, speed matters. She's slow, that's not perfect, but with family bonus, she's not that bad. Her second L B effect and healing from skill won't work, but she hits hard and casts two great debuffs. On buff boosters, she's okay. She casts only one buff and only for herself. We have many heroes with status block, but she hits hard. With few buffs active, she can destroy enemies. On Rush, she can be ready with six tiles and that's great. She hits so hard that you don't really need three dark heroes to take down side. So she's really interesting option. Overall, Lucinda is a solid hero. Great stats, nice class, very good family bonus, cool passive, and really powerful skill. The only issue is her speed. If you're on high level of competition, usually you can't wait for ten tiles. Of course, with Squid you can launch her with nine, you can try with forces, but on the other hand, the fact that her skill is good in pretty much each game mode makes her really interesting option. If you're on a bit lower level of competition where speed is not as crucial as in top, or if you will be able to launch her with nine tiles, she can be really good. I have Squid and Forces, and I would like to build my Lucinda, but I have heroes like Louis or Aramis in line, so she will have to wait probably.
Is she worth top arts? Depends on your roster. For some players, she might be um, even worth second L B. So let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Mamy znów powrót do Morlovii i dostaliśmy trzech nowych legendarnych bohaterów. W tym filmie opowiem o Lucynie. Lucyna jest czarodziejem frakcji mroku. Czarodziej to szybka klasa mająca plus cztery procent regeneracji many. Jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę obniżyć regenerację many przeciwnika po tym, jak zada mu obrażenia. Jest częścią rodziny Morlovii, to daje jej bonus za jednego, dwóch lub trzech bohaterów, plus trzy, plus sześć lub plus dziewięć procent regeneracji many. Także ten bonus zaczyna się od pojedynczego bohatera i to jest świetne. Regeneracja many jest bardzo ważna zarówno w ataku, jak i w obronie, więc jest to świetny bonus. Ale wrócę do niego za chwilę. Ma również umiejętność pasywną. Po rzuceniu swojej umiejętności specjalnej ta postać zyskuje pięćdziesiąt procent szans, by wykraść losowemu wrogowi ze wzmocnieniami ostatnie odwoływalne wzmocnienie. Jeśli żaden przeciwnik nie ma wzmocnień, zadaje siedemdziesiąt procent obrażeń wszystkim wrogom. Ok, kolejny fajny efekt. pięćdziesiąt procent szans, żeby wykraść jedno podbicie. Jeśli nie ma nic do um, zabrania, to zadaje pasywne obrażenia wszystkim przeciwnikom. Niezbyt dużo, coś pomiędzy sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt, natomiast to jest spoko, bo są to obrażenia pasywne. Ma osiemset sześćdziesiąt pięć ataku, dziewięćset trzydzieści jeden obrony i tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden punktów życia. Siła ataku nie jest porażająca, obrona i punkty życia są fantastyczne. Możliwe, że niektórzy gracze będą chcieli, e, używać jej jako tanka, natomiast nawet wtedy ja bym ją budował w atak. W pełni zrobiona pod atak będzie miała tysiąc sto siedemdziesiąt dwa ataku, tysiąc dwieście dwadzieścia obrony, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć punktów życia i będzie zaczynać każdą walkę z regeneracją życia. Nie jest to mój ulubiony efekt drugiego przełamania, natomiast jest dosyć popularny pośród wolnych postaci ofensywnych. Szybkość many jest wolna, więc potrzebuje dwunastu klocków, żeby się odpalić. Z jej bonusem rodziny jest bardzo łatwo przyspieszyć ją do dziesięciu. Używając Mackobrodego można zejść do dziewięciu klocków i to jest bardzo spoko. Natomiast czy można ją po dziewięciu odpalać bez Mackobrodego?
Dostajemy dwadzieścia procent z oddziałów, dziewięć procent z bonusu rodziny i cztery procent z drzewka talentów. Tutaj Bard nie pomoże, bo będziemy używać kilku postaci z Morlovii. Czyli możemy osiągnąć plus trzydzieści trzy procent regeneracji. Kurde, tak blisko. Będzie potrzebowała dziewięć przecinek zero dwa klocka. Niestety to jest nadal powyżej dziewięciu. Brakuje jej jednego dodatkowego procenta, a więc będziecie musieli użyć jakiejś postaci dodającej many. Jej moc Ekskalimiotły zadaje czterysta siedemdziesiąt procent obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus czterdzieści procent do precyzji przez okres sześciu tur. Cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent do obrony przez sześć tur. Bohater regeneruje dziewięćset osiemnaście punktów życia przez sześć tur. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje czterysta siedemdziesiąt procent obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Ok, czyli bije trzech z tą samą siłą, to jest spoko. czterysta siedemdziesiąt procent przy współczynniku ataku tysiąc sto siedemdziesiąt dwa to jest uderzenie ponad tysiąc w każdego przeciwnika i to są ogromne obrażenia. Cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus czterdzieści procent do precyzji przez okres sześciu tur. Ok, czyli obniżenie precyzji, fajnie. Minus czterdzieści procent to jest dobry efekt, a sześć tur jest rewelacyjne. Natomiast pamiętajcie, że pasywne obrażenia od takich postaci jak Hippo, Wstrząs i wiele innych nie mogą spudłować, więc na nich ten efekt nie będzie działał. Cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent do obrony przez sześć tur. Ok. Obniżenie obrony jest jednym z najbardziej uniwersalnych osłabień. Jest świetny w każdym trybie gry, a sześć tur jest bardzo dobrym czasem. Bohater regeneruje dziewięćset osiemnaście punktów życia przez sześć tur. Okej. Samo leczenie, spoko. Z bonusem z oddziałów możecie leczyć się za sto osiemdziesiąt na turę, em, a w sumie w okolicach tysiąca. Jeśli się odpali, musicie dezaktywować ten efekt albo zdjąć ją bardzo szybko, ponieważ w innym przeci-, przypadku na pewno uderzy ponownie. Czy Lucyna jest dobra? Tak, natomiast jest z nią jeden problem, ale zacznijmy od pozytywów. Dobre statystyki, świetny bonus rodziny, niezła pasywka i bardzo dobra umiejętność specjalna z ogromnymi obrażeniami w trzech przeciwników, bardzo dobrymi osłabieniami i niezłym leczeniem siebie. Problem jest taki, że jest wolna i bez Mackobrodego nie bardzo można ją odpalać po dziewięciu klockach. Okej, może nie do końca, bo można spróbować to zrobić z Forsysem, Można ją też sparować z innymi postaciami dającymi manę, albo chociażby z Alucardem. On jest z jej rodziny. Jeśli Alucard zniszczy kilka minionów, szczerze to nawet jednego, to Lucyna będzie gotowa po dziewięciu klockach, natomiast będziecie potrzebować sześciu czerwonych i dziewięciu fioletowych. I to jest naprawdę dużo ruchów na planszy. Obecna meta jest szybka i zazwyczaj nie możecie tak długo czekać, żeby złożyć dwa kolory i móc kogoś wybić. Natomiast w troszkę niższych rankingach, gdzie mamy wiele postaci dających pomocników, takie połączenie może być bardzo dobre. Można tu na przykład też użyć Grimbla. Natomiast jeśli macie Kalmara, to możecie Lucynę używać właściwie wszędzie. Czy będzie się sprawdzała w obronie? Nie wydaje mi się, że będziemy ją widzieć na wysokim poziomie rozgrywek w tej mecie obronnej. Natomiast jest wytrzymała, bije mocno, rzuca dwa fajne osłabienia, więc na tych niższych rankingach może fajnie działać w obronie, pomimo tego, że ma wolną manę. Na tytanach jest świetna. Minus trzydzieści cztery procent obrony, także to jest dobry efekt. Nie ma zbyt wielu fioletowych postaci rzucających wyższe obniżenie obrony. I jeśli ma być szczery, to ja używam zaledwie minus dwadzieścia cztery procent obrony na żółtych tytanach. Natomiast wyniki w okolicy dwieście tysięcy plus są bardzo łatwe do zrobienia. Więc tak, zdecydowanie bym zmienił mojego obniżacza na Lucynę. Na wydarzeniach i wieżach jest świetna. czterysta siedemdziesiąt procent obrażeń trzem przeciwnikom to jest rewelacja. Niestety frakcja mroku nie jest tam zbyt popularna, natomiast może niedługo dostaniemy fioletową postać rzucającą podział obrażeń na przeciwników. Na krwawych jatkach szybkość ma znaczenie, ona jest wolna, więc to nie jest idealne, natomiast z jej bonusem rodziny nie jest taka zła. Jej efekt drugiego przełamania nie będzie oczywiście tam działał, tak samo jak leczenie z umiejętności specjalnej, natomiast bije mocno i rzuca dwa świetne osłabienia. Na podbitych ulepszeniach jest ok. Rzuca co prawda tylko jedno podbicie i tylko na siebie. Mamy tam wiele postaci blokujących status, więc może nie będzie miała okazji nałożyć obniżenia obrony i precyzji, natomiast uderza naprawdę mocno i z kilkoma aktywnymi podbiciami jest w stanie niszczyć przeciwników. I na szturmie może być gotowa po sześciu klockach i to jest super. Bije mocno, tak mocno, że prawdopodobnie nie będziecie potrzebować trzech fioletowych postaci, żeby zdjąć stronę. Wystarczy druga bardzo silna do pary, więc jest dosyć ciekawą opcją.
Podsumowując, Lucyna jest solidną postacią. Świetne statystyki, niezła klasa, bardzo dobry bonus rodziny, fajna pasywka i bardzo mocna umiejętność specjalna. Jedyny problem jest taki, że jest wolna. I jeśli jesteście na wysokim poziomie rozgrywek, to zazwyczaj nie możecie czekać na te dziesięć klocków. Oczywiście jeśli macie Kalmara, to możecie ją odpalać po dziewięciu i wtedy nie ma problemu. Możecie próbować robić to z Forsysem. Natomiast z drugiej strony, fakt, że jej umiejętność specjalna jest dobra właściwie w każdym trybie gry, sprawia, że jest dosyć ciekawą opcją. Jeśli jesteście na ciut niższym poziomie rozgrywek, gdzie szybkość nie ma aż tak kluczowego znaczenia i da się dużo częściej grać tymi wolnymi kartami, albo jeśli jesteście w stanie odpalać ją po dziewięciu klockach, będzie bardzo dobra. Ja mam i Mackobrodego, i Forsysa i zdecydowanie chciałbym zbudować moją Lucynę. Natomiast mam w kolejce takie postacie, co prawda duble, jak Louis czy Aramis, więc wygląda na to, że Lucyna musiałaby trochę zaczekać. Czy jest warta tabardów? Zależy właśnie od waszej kolekcji bohaterów i kolejki, którą macie. Dla wielu graczy może być najlepszą postacią um, w drużynie, wartą nawet drugiego przełamania. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.